Siema, tutaj Elektryk jeden dwa trzy i witam was w kolejnym odcinku Żuk na śniadanie. Ogólnie powiem wam ogólnie cały rozkład serii. Ta seria będzie się pojawiać w weekendy. To jest ostatni odcinek z tej serii i jak nie będę nagrywać, to będę zastąp zastępywać z tą serią. Dzisiaj będziemy prezentować części. Już mam tutaj nasze pudło z elementami. Więc tak, to jest pierwszy element. Ten element jest z gazetki pierwszej. Z tą tablicą rejestracyjną. I w nim są takie elementy. Takie metalowe. Tu jest śrubokręt. O, krzyżak. To jest yy, dookoła. Będzie przednie koło. To jest błotnik ze światełkiem. Yy, to jest kolejny błotnik ze światełkiem. I tu jest, nie wiem jak się nazywało, jakby przedni bagażnik. Nie wiem. O, to jest taki yy, ten logo, logo żuka. Tu mam też te, yy, no, mm, no, i śruby. To teraz sobie to włożymy. I to był kolejny krótki odcinek z serii Żuk na śniadanie. Siema.